Witam Państwa bardzo serdecznie w ten zimny listopadowy wieczór w muzeum, w ciepłym Muzeum Karykatury imienia Eryka Lipińskiego w Warszawie. To już prawie tradycja, że od trzech lat pod koniec listopada otwieramy dwie wystawy. Tym razem gościmy zielonogórską wystawę rysunków nadesłanych na konkurs media społecznościowe oraz klinikę doktora Dziatlika. Jest mi niezwykle miło, gdy widzę wśród gości artystów karykatury, a szczególnie jest mi miło, że widzę tu samego autora, pana Andrzeja Dziatlika, właściciela kliniki, która już od dzisiaj przyjmuje pacjentów. Zapraszam pana. Brawa. Na najbliższe dwa miesiące Muzeum Karykatury wydzierżawiło prywatnemu zakładowi leczniczemu jedną z sal. Od kilku lat mówi się o prywatyzacji służby zdrowia. Jedni są za prywatyzacją, inni przeciw. My tytułem eksperymentu otwieramy na dwa miesiące klinikę prywatną. Kim jest tajemniczy doktor Dziatlik? Jest on znakomitym artystą karykatury. Medycyną zajmuje się od dawna. Już na początku lat sześćdziesiątych ubiegłego wieku opublikował na łamach czasopisma Świat ilustrowaną encyklopedię chorób, którą sam nazwał, którą sam, przepraszam, encyklopedię chorób, które sam odkrył, nazwał i zdiagnozował. Spis chorób jest imponujący. Są to między innymi płaszczyca złośliwa, zrywy nocne, wzdęcia biurowe, uwiąd twórczy, popularna podpadaczka krajowa, amok fryzjerski i wiele, wiele innych równie groźnych. Bogaty dorobek artystyczno-medyczny stawia Andrzeja Dziatlika w pierwszym szeregu znawców medycyny. Wielokrotnie zasłużył sobie na tytuł doktora nauk artystyczno-medycznych.
Posiada nawet oryginalny dyplom, który dostał od samego Arnolda Mostowicza. Oto treść dyplomu, który nazywa się Zaświadczenie. Zaświadczam niniejszym, że Dziatlik Andrzej, lat trzydzieści dwa, z ojca Stanisława, matki Heleny, własnymi siłami oraz nieprzeciętnymi zdolnościami dokonał zdumiewających odkryć w dziedzinie patologii ogólnej. Dziełem jego jest między innymi dokładna morfologia parazytów dotychczas w naszym klimacie nieznanych i nierozpoznanych. Rozpoczynając druk prac naukowych Dziatlika, redakcja tygodnika Świat dobrze zasłuży się rodzimej nauce. Warszawa w grudniu tysiąc dziewięćset sześćdziesiątego roku, podpisane Arnold M. Lekarz. Nazwisko i adres znane redakcji. Andrzej Dziatlik, znany w Afryce i Australii jako André Dziatlik, bo i tam tworzył oraz interesował się medycyną, postanowił swoje doświadczenia zmaterializować w postaci osobliwej kliniki, którą gościmy w muzeum. W celu poprawienia samopoczucia pacjentów, ich krewnych oraz odwiedzających gości, muzeum podarowało klinice pracę wybitnych rysowników, terapeutów, między innymi Hanny Gosłowskiej, tworzącej pod pseudonimem Haga, Henryka Chmielewskiego, pseudonim Jes, Andrzeja Czeczota, Zbigniewa Kiulina, Szymona Kobylińskiego, Zbigniewa Lengrena, Gwidona Miklaszewskiego, Andrzeja Siemaszko, Jerzego Srodkowskiego, Zbigniewa Ziomeckiego.
Niestety chciałbym przestrzec przed zbytnią gorliwością dostania się do mojej kliniki, dlatego że pierwsze zapisy, nawiązując do lokalnych obyczajów, będą miały miejsce dopiero w roku dwa tysiące dwudziestym czwartym. I to, <clears throat> ale oczywiście Państwo mają możliwość <clears throat> wyboru klinik, jako że żyjemy w kraju demokratycznym. Na razie zapraszam wszystkich Państwa do zwiedzenia mojej kliniki. Możecie się Państwo wpisać do Księgi Życzeń i Zażaleń, która znajduje się tam na dole. I oczywiście bardzo bym prosił o komentarze, które z przyjemnością Z którymi z przyjemnością się zapoznam.
No i żeby tradycji stało się zadość, zostało nam y, pęknięcie wystawy. Y, jako pierwszy przekłuje balonik y, kolega artysta, medyk, karykaturzysta, pan Andrzej Dziatlik. Proszę bardzo, wybrać sobie balonik.
Ostra strona jest tak.
Tak jest. Trochę haczy.
Nie, jak, jak, jaka...
Dziękuję bardzo. I niech pan stoi, popilnuje pan baloników, <laughs> żeby ktoś nie przekuł dwóch. Chciałem prosić teraz o przekucie kolejnych baloników. Pozwolą Państwo artystów karykatury, bo jest ich kilku na sali. Mianowicie chciałem poprosić pana Juliana Bogdanowicza, znakomitego artystę karykatury, przyjaciela Andrzeja Dziatlika. Proszę bardzo.
No właśnie, nie, nie wiem, ten taki ten majtek.
Dziękuję bardzo. Jest tutaj również Andrzej Graniak, znakomity artysta karykatury. Zapraszam cię, Andrzeju. Proszę Państwa, od niedawna, bo od yy, pierwszego września, tak Panie Andrzeju, pierwszego października, yy, mamy w muzeum nowego kierownika yy, działu naukowego opracowywania zbiorów. Jest nim pan Andrzej Kordela, starszy kustosz muzeum, pracuje tutaj już od lat. Dlatego chciałbym, aby pan Andrzej przekuł kolejny balonik. Bardzo proszę. Dziękuję bardzo. A ostatni balonik tradycyjnie przekuwa dyrektor. Na szczęście został. Dziękuję bardzo. Proszę Państwa, wystawa została pęknięta. Zapraszam do stołów. Czym chata bogata, tym rada.